Cześć, witam serdecznie, dzisiaj omówimy kolejny quest, tym razem mamy zadzwoń do drzwi domu, w których jest przeciwnik w różnych meczach. Zadanie jest dosyć ciężkie, dlatego że wymaga właśnie przeciwnika, żeby był w innym mieszkaniu, ale jest wykonalny. Ja wam pokażę po prostu, gdzie według mnie warto zrobić tego questa, dlatego że tak naprawdę właśnie na Pleasant Parku wydaje mi się, że jest najłatwiej, dlatego że mamy tutaj najwięcej domów i jest to dosyć duża lokacja. Ja polecam właśnie tą lokację i teraz wam wszystko pokażę, jak musimy sobie zrobić tego questika. Póki lecimy, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, a w razie pytań piszcie w komentarzach. Dobra, co musimy zrobić? Tutaj niestety chyba żaden przeciwnik nie poleciał. Tutaj też jest naparzanka, więc trzeba wziąć to pod uwagę. Ale na zwykłych grach wydaje mi się, że będzie troszkę łatwiej to zrobić. Musimy sobie po prostu zobaczyć, w jakim domu jest przeciwnik. Jeśli będziemy po prostu widzieć, że w jakimś tutaj ktoś luci czy coś, to musimy podbiec i kliknąć ten dzwonek. I my wtedy dzwonimy do drzwi i jeśli ktoś będzie w domku, to nam właśnie to zaliczy. Tutaj właśnie niestety musi być to przeciwnik, nie może być właśnie z tego co widzę przyjaciel czy coś. Niestety w zadaniu pisze, musi być to przeciwnik, także tak to mniej więcej wygląda. Ja tutaj mogę polecić właśnie jedynie tak naprawdę ten Pleasant Park i żeby obserwować, czy gdzieś ktoś jest właśnie w jakimś domku. Tutaj na zwykłych grach to dużo osób właśnie lata na Pleasant Park, więc wydaje mi się, że nie będzie większego problemu. Ewentualnie właśnie można jakoś tam z kumplami się na oceanii dogadać czy coś, żeby sobie pomagać. Też tak nie można zrobić zadanie, ale wydaje mi się, że bez problemu można to zrobić w normalnej grze i po prostu trzeba próbować. Musimy zrobić tak 3 razy w różnych grach, także no niestety troszkę irytujące nieco zadanie, no ale trzeba je zrobić. Mam nadzieję, że Wam się uda. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, to było na tyle. Dzięki, trzymajcie się do następnego. Cześć!